W dzisiejszym tutorialu wyjaśnię Wam, jak pokazać cały adres URL w przeglądarce Safari na Macu. Gdy jesteście na jakiejś stronie internetowej, na przykład na mojej stronie firmowej, i otworzycie sobie zakładkę portfolio, tutaj domyślnie nie widać całego adresu URL, jest tylko clivio.pl. Aby to zmienić i aby widzieć cały adres danej podstrony, musimy wejść w Safari, ustawienia i pierwsze pole, jakie widzimy w zakładce Advanced, to pokaż pełny adres strony. I gdy to zaznaczamy, mamy już widoczny pełny adres danej strony, a nie tylko domenę. Jeśli ten tutorial był dla Was przydatny, subskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę pod tym wideo.